Ach ten Andy, ach ten Andy. Ach ten Andy, ach ten Andy.
Jestem Andy, numerant jakich mało. Wielki artysta w robieniu kawałów. Jeden mały dowcip i draka, o rany! I całe miasto krzyczy: ach ten Andy! Jestem mistrzem w robieniu dowcipów!
Ach ten Andy, ach ten Andy.
W kawałach nie przebieram, bo artysta numerant!
Ach ten Andy, ach ten Andy.
Ach, ten Andy.
To jest taki potężny i silny, nasza drużyna walczące pingwiny!
Niektóre dowcipy są do użytku osobistego, inne są przeznaczone dla całej szkoły. Ten miał być wspaniały i wręcz gwarantował sukces. A jednak siedzę tutaj, spójrzcie wyżej. Nie bójcie się, naprawdę mogło być gorzej.
Chcę tylko powiedzieć naszej ambitnej drużynie futbolowej: grajcie ostro i wygrywajcie, dzielne pingwiny!
Zaraz wam wszystko wyjaśnię. Był poranek.
Maskotka.
A przecież, żeby coś osiągnąć, trzeba wcześnie wstawać. Dziwny budzik, ale niezawodny. Pora przystąpić do dzieła. Zacznijmy od mojej siostry.
Kto jest taki potężny i silny? Nasza drużyna walczące pingwiny! O, Andy!
Sprytne. Kto też mógł coś takiego wymyślić?
Nie mam pojęcia, ale jak się dowiem, od razu ci powiem.
Pa, dzięki za śniadanie, Andy.
Zrobił ci śniadanie?
Skądże przez niego nie zjadłem śniadania? Pa!
Pa! Andy!
A to za co?
Za pompony zamiast ręcznika.
Nie wiem, o czym mówisz, Jen.
Mamo, muszę lecieć na uroczysty apel. Nasz dyrektor odsłoni dzisiaj nową szkolną maskotkę. Nie mogę się doczekać.
Oj, naprawdę? Dzisiaj pokażą nową maskotkę?
Proszę, nie udawaj, że nie wiedziałeś. I wiesz, Andy, nie odzywaj się do mnie, kiedy jestem z przyjaciółkami. Dziękuję.
Pa, do zobaczenia.
Oj, naprawdę? Więc dzisiaj pokażą nową maskotkę? Ha, jakbym dopiero to usłyszał. No dobra, czas się brać do roboty.
Pamiętasz? Dziś jest dzień fraka.
Chciałbym, żeby to się udało.
Ty się martwisz?
No wiesz, może trochę. Powiedz, gdzie się podziewa ten chłopak z zoo?
Ej, ej, spokojnie, stary. Chłopak z zoo to przecież kumpel Masza, a Masz nas nigdy jeszcze nie zawiódł.
Jesteś kumplem Masza?
Jesteś kumplem Masza?
Tak.
Dostarczę wam
Towar? Może o drugiej?
o 11:00. Do widzenia.
Ale o 11:00 mamy akurat...
Do widzenia!
Suwak, czyli ekspres, wynaleziono w 1925 roku. Zrewolucjonizował on tak zwykłą rzecz jak spodnie.
Kwadrans po dziesiątej. Pora na...
Kiedy spodnie...
Proste i klasyczne, ale jakże skuteczne.
Dobra, zaraz po matmie dopracujemy nasz projekt.
Niestety, po matmie muszę odebrać fraczki.
O kurczę, możemy ze wszystkim nie zdążyć.
O wiem, będę się śpieszył, ale musimy coś wymyślić.
Proszę Państwa, jestem w szkole East Gackle, gdzie panuje entuzjastyczna atmosfera. Dzisiaj właśnie stara maskotka, pan Hippies, odchodzi na emeryturę i po raz pierwszy zobaczymy nową maskotkę.
Stary, pożyczysz mi skuter?
Będziesz ostrożny?
Będę.
Będziesz omijał dziury?
Będę.
Będziesz go przypinał na postoju?
Będę, będę, będę. Dzięki.
Hej, wy tam, rozejść się! Pewnie znowu coś kombinujecie.
Rozmawiamy o pracy domowej, panie dyrektorze.
Powodzenia! Spotkamy się za pół godziny.
Schody.
Dobrze, że pana widzę. Właśnie się zatkały nauczycielskie toalety. Do roboty!
Dobrze.
Ale to nie w tę stronę.
Idę po narzędzia.
Co to za dziwak z tą brzydką brodą? Muszę dokładnie sprawdzać, kogo przyjmujemy do pracy.
To dla ciebie. Tylko pamiętaj, one najbardziej lubią lód.
Lody?
Coś ty, niezwykłe lody, a lód.
Lód.
Na razie.
Hej, ty tam! Stój!
Pan dyrektor? Błagam, Brodo, trzymaj się.
A co ty robisz w pokoju nauczycielskim?
O, ja tylko pomyślałem sobie...
Nic nie mów, wyjdź stąd!
Już się robi.
Czy toalety już oczyszczone? Zaraz, chwileczkę. To ty, dowcipnisiu. Siedź tu i czekaj. Zaraz po ciebie przyjdę.
No tak, znowu się zawiesił. Co za gra.
Proszę pani, czy mógłbym na jakiś czas schować to pudełko do lodówki? Powinno być w chłodzie.
Dobrze, ale...
To preparaty na lekcję biologii.
Niech będzie, ale potem wracaj na miejsce i czekaj na pana dyrektora. Niedługo wróci, żeby cię ukarać.
Mogę prosić panią o nowy zszywacz? Bo stary nam się...
Zaciął.
Zaciął. Racja, stary. Stary się zaciął.
Uciekaj, mamy opóźnienie.
Może w szafie w gabinecie pana dyrektora jest jeszcze jakiś zapasowy zszywacz. Czy mogę tam zajrzeć, proszę pani?
Nawet nie ma mowy. Ja sama tam zajrzę.
A gdzie są fraczki?
W lodówce. Podobno lubią zimno.
I zmieściły się? Wspaniale. No dobra, wiejemy.
Zaczekaj, odwrócimy ich uwagę. Pan dyrektor i pani Weebles są proszeni o natychmiastowe zgłoszenie się na parking za szkołą.
Zszywacz dla ciebie. Muszę się zgłosić na parking za szkołą. Zaraz wracam.
Jest dobrze, ale lewą stronę trzeba jeszcze poprawić, a ten środek cały czas spada.
Przepraszam, że musiał pan czekać. Ktoś niepotrzebnie wysłał mnie na parking.
Co zrobimy?
Chciałem, żeby pan pierwszy obejrzał naszą niespodziankę.
Brawo!
No proszę, proszę. I znowu te przyjemniaczki. Co kombinujecie? Gadajcie mi zaraz, bo jak nie, to pogadacie sobie z moją pięścią.
Chrząszcz brzmi w trzcinie, w Szczebrzeszynie i Szczebrzeszyn z tego słynie, że chrząszcz brzmi w trzcinie.
Świetnie. Kto powtórzy, ten wygrywa.
Hutchins będzie chciał wiedzieć, gdzie byłem.
Poszedłeś po zszywacz do sekretariatu. Zapomniałeś i właśnie wracasz.
O, racja. Ale to wymyśliłem. Lepiej wracajmy już do klasy. Popatrz! Dyrektor! W nogi!
Proszę o uwagę! Apel rozpocznie się za 10 minut. Proszę nauczycieli o sprowadzenie uczniów do sali gimnastycznej.
Chodźmy, kochani, już pora na apel.
Powiedziałbym, że pora na dowcip. Danny, wkraczamy.
Akcja, racja, chcemy akcji i na akcję ich reakcji. Przepraszam, chyba mnie poniosło.
Ech, robienie dowcipów jest przyjemne, ale czasem trzeba się też pobrudzić.
Zapomniałeś przyjść po resztę.
Ojej, dzięki. Ej, nikogo nie ma. Chodźmy, dziadku.
Cześć, Andy, witaj. Co ty tu robisz?
Robię? Nic takiego. Właśnie wybieram się na apel.
A to jest twój...
To mój stuknięty kuzyn, ale daleki ze strony mamy. Jest dziwakiem, więc bądź miła. Mógłby się zdenerwować. Zabieram go na biologię.
W porządku. Cześć. Jestem Lori. Pa, kuzynie Andy'ego.
Co mówisz, synu?
Nie, na imię mam Lori i jestem...
A, chcesz, żebym ci coś opowiedział? No dobrze. Kiedy pracowałem w cyrku w Stambule, to siłowałem się z wieprzami.
Ach, Danny wczuł się w rolę staruszka. Ach, muszę ratować Lori. Nie czas na historyjki, kuzynie. Przepraszam.
Nie ma sprawy. Jest bardzo milutki. Do zobaczenia.
No dobra, teraz ty robisz zamieszanie, a ja lecę po resztę fraczków, by dokonać dzieła. Trzymaj się, stary. Danny, zaczynaj!
Zamieszanie na życzenie.
Czy nic panu nie jest? Czy nic panu nie jest?
Co? Wybieram się w podróż. Tylko muszę zmienić skarpetki.
Grajcie ostro, grajcie szybko, wszyscy biegnijcie za piłką, dalej naprzód, pingwiny! Grajcie ostro, grajcie szybko, wszyscy biegnijcie za piłką, dalej naprzód, pingwiny!
Prześcieradło je utrzyma?
Miejmy nadzieję, że tak.
Ej, patrz, kręci je telewizja.
Ale fajnie, nagrają nas i pokażą tysiącom ludzi w mieście.
Tylko że władze też go zobaczą.
Dziękuję za piękną rozgrzewkę. Jak wszyscy wiecie, nasza drużyna rozegra już jutro wyjątkowo ważny mecz. Chcę powiedzieć tylko jedno naszej drużynie. Dalej naprzód, dzielne pingwiny! Dlaczego nie ma baloników? Teraz miały się posypać balony.
Jakieś techniczne usterki?
Techniczne usterki? Dawać te balony! Macie je rzucić, przecież są na górze!
Śpieszmy się! Patrz!
Na trzy puszczaj prześcieradło i o nic się nie martw.
Posłuchajcie, moi drodzy, nie bez poczucia żalu żegnamy się dzisiaj ze starą maskotką naszej drużyny, panem Hippisem. I witamy nową, która przyniesie szczęście naszej szkole. Jej imię wybraliście wy w tej ankiecie. Co? Skunksik pogromca? Ach, te dzieciaki. Nie, nie, nie. Właściwe imię naszej nowej szkolnej maskotki brzmi... Luzak! Więc niech żyje Luzak!
Raz, dwa, trzy.
A? To wprost oburzające. Gdzie Larkin? I gdzie moje balony?
Są fraczki!
Najpierw dziwna maskotka, a teraz żywe pingwiny.
Patrz, tam chyba jest ten łobuziak.
No jasne, mój brat Luzak.
Larkin, tym razem już przesadziłeś! Złaź stamtąd natychmiast!
Naprzód, pingwiny!
Nie mam zamiaru się do niego przyznawać.
Co za potworny bałagan! Clyde, zagoń gdzieś te potworne, dziwaczne ptaszyska!
To są pingwiny, panie dyrektorze.
Radzę, nie wymądrzaj się. Larkin, stawisz się... A? Hej, odczepcie się ode mnie, przerośnięte gołębie!
Mam nadzieję, że twój kuzyn już dobrze się czuje.
O, Lori, taka naiwna i niewinna. He, jak jej nie kochać? Dobrze poszło, co?
Ja myślę. Zostałeś w samych majtkach, a banda pingwinów atakuje dyrektora.
Cały tłum był zdumiony.
Totalny sukces. A teraz wyskakuj, stary, zbliża się Jen. Masz tu ryby dla pingwinów. Cześć!
Jesteś złośliwym, zasmarkanym, pozbawionym zasad dzieciakiem! Zepsułeś całą uroczystość!
Hej, to ten Larkin, chłopaki! Brać go!
Już po nim!
Pomocy, ratunku! Och, przestańcie mnie dziobać!
Dziwnym zdarzeniom w szkole East Gackle nie ma końca. Nowa szkolna maskotka wygląda zupełnie jak uczeń Andy Larkin. Na koniec zjechał w samej bieliźnie w towarzystwie żywych pingwinów i wydawał okrzyki na cześć drużyny.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Fox Kids Studio Eurocom. Reżyseria Andrzej Precix. Dialogi Katarzyna Precix. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Jacek Kopczyński, Paweł Szczesny, Jacek Wolszczak, Krystyna Kozanecka, Andrzej Precix, Piotr Warszawski, Joanna Pach i inni. Piosenkę z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Jacek Kopczyński, Piotr Gogol, Michał Rudaś i Paweł Hartwig. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.
Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids.